Tak słyszę.
Micho? Muszę przyznać, że jestem z ciebie bardzo dumna. Wreszcie zrobiłeś sobie odwyk od siłowni. I już za 2 dni się widzimy. Tylko mam do ciebie prośbę, przywieź mi jakiś pamiątkowy magnes z nadmorza. Najlepiej z molo.
Okej, do następnego. Były tylko takie.
Dzięki!
Siemanko, witam wszystkich w mojej skromnej kuchni i dzisiaj mam dla was ekspresowy przepis i ekspresowo wszystko omówię i pokażę wam, bo odkryłem coś takiego jak pizza białkowa bez ciasta. Często jadłem, chyba codziennie teraz jem na śniadanie lub na kolację, a czasami na śniadanie i kolację. Jest to pizza białkowa z sera odtłuszczonego. Tutaj już sobie naszykowałem kawałek, który ma 280 gramów. Ser low fat, 35 gramów białka na 100, 3 gramy tłuszczu. U mnie na story często pokazuję. Do tego będzie, to jest upieczony już udziec z indyka. Jak wiecie, ja lubię właśnie piec sobie mięsko, na przykład taki 2-3 kg kawałek na 4 dni, na przykład lub na 5 maksymalnie, bo jak już za dużo później leży, no to już tam jakiś może zapach dziwny wydzielać. I skroiłem sobie tylko 100 gramów, bo miałem jeszcze w firmie tutaj jakąś polędwicę z wieprza, niestety kupną, więc tak, będę miał 200 gramów mięsa, czyli 40 białka, tutaj 280 gramów, no to około 100 gramów białka, ponad 100 czy 100. I tak, teraz pilnuję tak, żeby właśnie mniej więcej, kurde, jaki hałas, <laughs> że śniadanko mam mniej więcej też na poziomie kalorycznym około 1500 i tak mniej więcej 150 białka. Troszkę podwyższyłem sobie białko w ostatnich dwóch, już chyba nawet trzeci tydzień leci. No i fajnie, bo jestem teraz na utrzymaniu, ta waga mi mniej więcej stoi delikatnie czasami do góry, podskoczy pół kilogram, ale jest tu utrzymanie 92-93 kg i kaloryka około 2803. No i czasami raz na tydzień powiedzmy sobie zaszaleję i jakieś powiedzmy dwie paczki żelek wpadnie, tak po prostu. Jak więcej aktywności wpadnie lub jakieś bieganie, bo staram się też biegać 2 razy w tygodniu po 10 km, już tam z lepszym tempem niż kiedyś. Dobra, ekspresowy przepis, a pierdolę i pierdolę. Więc tak, pizza bez ciasta. Rozkładamy sobie mięsko. Wiem, że to może śmiesznie wyglądać, ale jak stestujecie przepis jakby było coś to najtrudniejszego na świecie. <laughs> Rozkładamy bez większej kombinacji.
W tym momencie posypujemy sobie na przykład oregano, może być bazylia, zioła prowansalskie lub inne cuda. Ja lubię najbardziej oregano, solidnie. Tutaj później wsadzimy do mikrofali, to nam się troszkę wszystko jakby powiedzmy przypoci. Fajnie zmiękczeje. I do tego jeszcze papryka wędzona. Ostatnio sobie stestowałem, smakowało. Myślałem, że już będzie przekombinowane, ale jednak nie. I ostatni etap, ser. O, tu mam nawet płaski kawałek, no to pójdzie na środek. Cyk, tak kroję mniej więcej na takie kawałki. Bez kombinacji. Wczoraj złamałem nóż. Już taki starszy miałem nóż. I tak zacząłem kroić. I cyk, pękł. Ten już solidniejszy. Oczywiście zaraz podliczę sobie to w aplikacji, ile ma dokładnie białka, bo tam troszkę strzelałem. Wszystko musi być cacy tutaj na ekranie, tak.
Na ekranie damy.
Cyk, cyk, cyk. No i tak jak mówiłem, bez zmian u mnie jest. Są dwa posiłki dziennie. Czasami wleci przekąska białkowa godzinkę przed treningiem. Jak zjem na przykład o 11, o 12 śniadanie, no to staram się o 16 przed treningiem, jak robię trening 17, 17:30, no to jednak tam coś jeszcze białkowego sobie podjeść. No i później już po treningu uczta też duża. Tego będą bułeczki. No i co? No, taka pizza wygląda. Wsadzamy do mikrofalówki. Bez kombinacji, to chyba jest na full moc, wat. 3 minutki, ale warto obserwować, bo co mikrofalówa to wiadomo, żeby nam się nie swajczyło, a fajnie widać, jak jest rozpuszczony już taki serek mniej więcej. A ten ser jest bardzo fajny, bo no jest low fat i się ciągnie.
On tak scala, nie?
A jeszcze tak lubię sobie w piecu na 2 minutki wrzucić dwie bułki. Na ciepło śniadanko jest dla mnie jak najbardziej wskazane, żeby rozgrzać się na cały dzień. Kręcam sobie coś takiego, że brzuszek się rozgrzeje, żeby dobrze pracował. No i oczywiście wszystko zaraz polejemy sobie ketchupem zero. Z, H, D, H, D, H, L, D, H, L. Może od razu dopowiem coś o treningu, bo też nie ma zmian, jeśli chodzi o treningi na moim utrzymaniu, nazwijmy to tak. Poniedziałek, wtorek trening, później czwartek, piątek. Poniedziałek góra, wtorek dół, środa odpoczynek, czwartek góra, piątek dół. No i weekend staram się, no powiedzmy, opierdalam się, tylko jakieś bieganko wleci. Dłuższe, krótsze, jakiś interwał. No więc tak to wygląda, ale jeśli chodzi o weekend, no to jest dzień takiej prawdziwej regeneracji, no a czasami jest aktywna regeneracja poprzez bieganie. O chuj tu chodzi.
O. Idealnie. Jak już tu po brzegach lub w jakimś innym miejscu, to pewnie zależy od mikrofali i talerza, już takie zmienia strukturę powiedzmy za bardzo, no to już jest idealnie. No i tak to wygląda, jeszcze przekroję, żebyście zauważyli. No coś pięknego. Pizza, tyle białeczka.
Okej. Masz pieska, żeby na zwiady wypuścić?
Ale piękny posiłek.
Już?
No.
Zrobiony?
Stary. Jak to się mówi, instagramowy nie jest, ale tak?
No właśnie, jest YouTube'owy. Poszedł na YouTube, no, więc jest YouTube'owy.
Nie będę tutaj jakoś upiększał. Jestem sobą, jesteśmy sobą na tym kanale, więc...
A, jebać udawanie i call to action.
Ta.
Ej.
Kurwa, ale lubię tę pizzę.
Zajebiście to wygląda.
No kurwa.
Umiem sobie wyobrazić, że się tym jarasz.
Jest na górze.
Bo robur jest na niższych kaloriach i niższym procencie tłuszczu niż my.
Czym oznaczasz?
I każdy, kto ma wybrakowaną dietę, to myślę, że petarda, nie?
Tu mam 280 gramów sera dałem, no tu mam około w całym posiłku, tu z indykiem i jeszcze z polędwicą ze 150.
Ze 100 białka. O kurwa.
No.
To ładnie.
To zajebiście, kurwa.
To zajebiście.
Plantuję tu.
Węglowodanki, kurwa, ten, białeczko.
Tak.
No to smacznego. Dziękuję bardzo. No i tak by to wyglądało. Dziękuję bardzo za uwagę. Rośnijcie duzi. Jebać call to action.